Drugie koło szukałam już dla siebie troszeczkę miejsca, próbowałam gdzieś Kingę wymijać, ale też nie było to łatwe. No na pewno Marice leży hala, bo to jest szybka zawodniczka, która potrafi otworzyć pierwsze dwieście metrów. Mi troszeczkę zawsze tego gdzieś brakowało i, no i walczyłam po prostu, gdzieś szukałam swojej pozycji na, drugiej, na drugim kole. E, tak naprawdę no, dla mnie w tym roku hala jest takim etapem troszeczkę przejściowym, bo e, gdzieś staram się uważać na to moje zdrowie, i pat- ale patrzę głównie na, na sezon letni, ale też nie wyobrażam sobie, żebym miała całkowicie ominąć halę i być e, cały rok bez żadnych startów, bo, bo bym zwariowała. Dlatego też się zdecydowałam na, na parę startów na, na hali, żeby zobaczyć, w jakim miejscu jestem i też troszeczkę gdzieś się przetrzeć. Plany mam ambitne, nie, nie ukrywam, e, ale jakby też zbytnio nie wybiegam w przyszłość, bo e, ja już dwa lata pod rząd też gdzieś żyłam, jakby byłam w innym miejscu już na Mistrzostwach Świata, a, a gdzieś po drodze się coś zaczęło psuć, więc ja chcę być po prostu zdrowa, a wiem, że na resztę sobie ciężko zapracuję, bo wcale w tym etapie jakby przygotowań nie wyglądam gorzej niż w zeszłych latach, więc jest wszystko na dobrej drodze, potrzebuję po prostu troszeczkę się obiegać i znowu takiej wiary w siebie.